Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na pierwszym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marta, jest ze mną mój jedenastoletni koń wałaszek rasy fryzyjskiej. Ja bardzo długo się zastanawiałam, czy w ogóle ten kanał otworzyć, ale skoro widzicie ten odcinek, to znaczy, że tak właśnie się wydarzyło. Kanał będzie w całości poświęcony vlogom stajennym, pracy naturalnej, zarówno z ziemi, jak i z siodła. I generalnie rzecz biorąc nie będziemy pracować tylko z samym moim Martenem, ale już dzisiaj rozpoczynamy pracę z pięcioletnim surowym ogierkiem rasy arabskiej. Bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania, subskrybowania. Koniecznie zostawcie jakiś komentarz, polubienie, wciśnijcie dzwoneczek, żebyście zawsze byli na bieżąco z naszymi przygodami. Poznajcie Zadiego. Jest to właśnie pięcioletni ogier arabski, o którym Wam wspominałam. Jest to koń totalnie surowy i rozpoczniemy dzisiaj wspólnie pracę. Będziemy pracować na halterze, e, chyba z, Wald, z Waldhausena. Na pewno mamy z Waldhausena linę i bacik i jest to sprzęt, od którego należy zacząć, jeżeli chodzi o pracę z ziemi. Ogólnie ten sprzęt z tej firmy bardzo, bardzo polecam. Zadi chodzi w tym momencie w kantarze, natomiast musimy go troszkę przebrać. Założymy mu właśnie halter i podepniemy do niego linę i jest to bardzo, bardzo ważne z uwagi na bezpieczeństwo. Linę dopinamy tutaj do węzła Fiodora i bardzo ważne jest to, aby ta lina była z takiej linki neoprenowej, nie rozciągającej się. No dobra, także idziemy i będziemy próbować e, przebrać Zadiego. Trzymajcie go.
Zadiego zaprowadziłam już do boksu. Niestety nie miał mnie dzisiaj kto nagrywać, więc nie widzieliście ogólnie tej drogi, ale przebiegła ona w miarę spokojnie. Trochę się przestraszył tutaj e, od tej bramki, ale ogólnie, tak jak powiedziałam, było spoko. Jeżeli chodzi o dzisiejszą pracę z Zadim, niekoniecznie jest ona na dzisiaj zakończona. Po prostu uważam, że takie treningi początkowe, gdzie to był w ogóle nasz pierwszy, które trwają po dwie trzy minuty i są przedzielone kilkoma przerwami, są naprawdę w porządku. Nie stawiam dużych wymagań na ten moment, więc tutaj chodziło o to, aby koń miał dobre wspomnienia na sam koniec. Bardzo mi się tutaj podoba, Martiemu też. Dobra, to jeszcze ma nieposprzątany boks, może niezbyt ładnie to wygląda, ale na pewno będzie tu dzisiaj bardzo, bardzo czyściutko. Ośrodek dysponuje też halą. Hala jest duża, fajna i ogólnie bardzo lubię tutaj na niej pracować. Wcześniej jakby nie doceniałam w ogóle tego, że hala może być tak wartościowa, ale jednak jest. Po chwilowej, kilkuminutowej dosłownie pracy z Zadim nadszedł czas na to, żeby iść Po Martena na wybieg. W ogóle to pokażę Wam takie duże pastwisko. Marten tam nie zawsze przebywa, bo też jest nowym koniem w tej stajni. No i jeszcze troszkę go ganiają. Poza tym on, wydaje się, że jest mu wszystko jedno, czy on stoi sam i widzi inne konie, czy stoi sam i nie widzi tych innych koni, czy stoi z tymi końmi. W każdym bądź razie, kurczę, jak mi to spada. W każdym bądź razie naprawdę ma piękne pastwisko. Idę szukać koni. Wprawdzie Martena tutaj nie ma, no bo on jest gdzieś tam wcześniej, ale właśnie przejdę gdzieś tam na koniec. Musimy przejść pod linkami. Zastanawiam się, gdzie są konie, bo Martena to tutaj widzę, a wcześniej widziałam w jego pobliżu, że stało kilka koni. Lucynka stoi przy paśniku, ale przyszłam na padok, który za chwilkę Wam pokażę z góry i nigdzie ich nie widać. Być może weszło do tego lasu, ale to wiecie, zawsze jakiś koń zostaje na zewnątrz. Nigdy nie jest tak, że one wszystkie są w tym lesie, a teraz nie widzę ani jednego. No nic, idę ich szukać. Jeśli chodzi o wybór ośrodka, to ja jestem mega zadowolona. Jest on tylko trzy kilometry od mojego domu i naprawdę konie mają tutaj fantastyczne warunki. Znajdujemy się na placu do ćwiczeń, takim placu zewnętrznym. Konkretnie stoję na takiej bardzo wysokiej górce, z której rozpościera się naprawdę niesamowity widok na pastwisko. Marten stoi sobie tutaj na zewnątrz, Zadiego zaprowadziłam. Ten mały ogierek też stał w swoim boksie. Natomiast moim zdaniem wszystkie inne boksy były pootwierane. Lucynka stała tutaj na takiej części otwartej przy paśnikach. Jeżeli chodzi o konie, udało się odnaleźć Martiego i Lucynkę, ale w sumie spodziewałam się ich tutaj. Przeszłam do stajni i wszystkie boksy są puste. Także nie wiem, idę zapytać Anię, gdzie te konie jeszcze mogą być, bo nie mam zielonego pojęcia. Wybierając się dzisiaj do stajni, myślałam, że poćwiczę chwilkę z Zadim. Wezmę też na taki no, kilkuminutowy albo kilkunastominutowy trening Martena, taki trening z ziemi, a później przejdziemy do pracy z siodła. No ale jest po prostu tak gorąco, że jeżeli na niego dzisiaj w ogóle wejdę, to będzie to wieczorem. Jeden uciekinier już jest.
No Dalka, do stajni. Stajnia, stajnia. No ale dobra, w zasadzie wracają. Stajnia, stajnia. Gauri. Całe szczęście konie się znalazły i były bardzo, bardzo blisko. Dosłownie kilkadziesiąt metrów od pastwiska. No, także takiej wejściówki na pierwszy odcinek się w ogóle nie spodziewałam. I tak się zastanawiam, co mogło się wydarzyć. Wcześniej przechodzili tacy państwo starsi i być może zostawili gdzieś otwartą bramkę. No, nie wiem. Generalnie rzecz biorąc, dobrze, że szybko to zostało zauważone. Konie nigdzie się nie oddaliły, nie wyrządziły też ani sobie, ani nikomu żadnej krzywdy. No i myślę, że już są bezpieczne, bo ja wprawdzie dochodzę, ale one się już znajdują na terenie stajni. Tak jak mówiłam, ja dochodzę, a nie wiem, czy widać, pewnie widać. A dobra, nie da się powiększyć, konie się są już gdzieś tam. Stajnia! Prrt, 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 prrt. Stajnia, stajnia! Będą wracały. Stajnia, stajnia, stajnia! Kira! Dobra, to już na pewno wszystkie. Także zamykamy linkę.
Dobra, Ania poszła pozamykać i zabezpieczyć konie, a ja... Kurczę, jedną ręką trudno. Czekajcie. A ja przejdę, zabezpieczę tą część placu, którą one zerwały. Także o, to jednak nie ktoś, tylko wychodzi na to, że konie, nie wiem, może się czegoś spłoszyły, połamały słupki, no i generalnie zerwały taśmę. No i mamy stado uciekinierów. No i dwójka grzecznych dzieci. Tak, Martenik, ty byłeś grzeczny, nie uciekłeś. Nie uciekłeś, tak. I ty, i Lucynka. Tak. Grzeczne dzieci. No i uciekinierzy. Tak, Marty? Dobry konik, bardzo dobry konik. Dobrze, że tak naprawdę nie uciekł, bo jesteśmy w tej stajni od niedawna, <laughs> więc bardzo jestem ciekawa, gdzie bym go szukała. W każdym razie on na ogół jest bardzo grzeczny i myślę, że sam by przyszedł. No a tutaj już w pełni bezpieczne stado uciekinierów. I to już wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mega serdecznie dziękuję, że z nami zostaliście. Koniecznie zaobserwujcie ten kanał, zostawcie dzwoneczek, komentarz. No i zapraszam na kolejne odcinki.